Czy szukasz prostego w obsłudze defibrylatora automatycznego? Model iPad SP1 wyróżnia się atrakcyjną ceną, uniwersalnością i prostą obsługą. Jest wyposażony w uniwersalne elektrody dla dorosłych i dzieci. Z łatwością przełączysz tryby w zależności od potrzeb. W zestawie znajdziesz niezbędne akcesoria: nożyczki, golarkę, chusteczkę do dezynfekcji, gumowe rękawiczki oraz maseczkę do resuscytacji. To model automatyczny, co oznacza, że decyzję o wyładowaniu podejmuje urządzenie, dając Tobie pewność i wsparcie w krytycznych chwilach. Dodatkowo, dzięki zastosowaniu metronomu i komunikatów głosowych, prowadzenie resuscytacji staje się prostsze i skuteczniejsze. Odwiedź medyczny.pl, aby dowiedzieć się więcej o defibrylatorze iPad SP1 i zobaczyć pełną specyfikację techniczną. Masz pytania? Skontaktuj się z nami. Z przyjemnością pomożemy. Podmiotem prowadzącym reklamę jest Promedica Mariusz Michalski, właściciel strony internetowej medyczny.pl. Producentem wyrobu jest CU Medical System. To jest wyrób medyczny. Dla bezpieczeństwa używaj zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.